Jak to możliwe, że te dwa słowa wymawia się dokładnie tak samo? Dzisiaj dokładnie o tym, czyli o homofonach. Jak zwykle na tym kanale skupimy się na amerykańskiej odmianie języka angielskiego. Jest to dość istotna informacja, bo homofon w jednej odmianie, na przykład tej amerykańskiej, wcale nie musi być homofonem w odmianie brytyjskiej. Większość słów, o których dzisiaj porozmawiamy, są to podstawowe słowa do poziomu B jeden, ale na pewno pojawi się również kilka słów, o których nie słyszałeś. Tak czy owak, dzisiejszy odcinek to solidna dawka wiedzy, więc na pewno warto zostać do końca. Zaczynamy. Para numer jeden. Close, czyli zamykać, i clothes, ciuchy. Tak, wymowa jest dokładnie taka sama. Nie ma absolutnie żadnej różnicy, przynajmniej w amerykańskiej wersji języka angielskiego. Jest to jak najbardziej standardowa wymowa, nie jest to żadne uproszczenie lub mowa potoczna. Istnieje również alternatywna wymowa słowa close, jednak nie jest ona zbyt często używana, bo nawet native'i uznali, że jest ona zbyt trudna. Clothes. Jest to taki tongue twister. Zwykle zalecam moim uczniom wybrać tą łatwiejszą i poprawną, w pełni poprawną wersję tego słowa, czyli close.
A lot of people romanticize it and are like, this is the dream. Like, this is the dream job. Like, just being beautiful and, and, you know, getting to wear these beautiful clothes and, and doing all these things.
Mm. My glam room, so I'll take you into the fitting room. It's always kind of a mess. This is where I do all my fittings and kind of throw clothes in here. This is where I pack for long trips or trips at all.
Może patrząc na to słowo pomyśleliście również, że to przecież też jest przymiotnik, blisko, i jak najbardziej macie rację. Jednak wymowa słowa blisko, close, jest nieco inna. Tam mamy końcówkę bezdźwięczną. Close. Close, zamykać, i close, blisko. Clothes, ciuchy. Para numer dwa. Metal, czyli metal, i medal, czyli medal. She won a gold medal. Aluminum is a silver metal that is strong and light. Tu mamy dźwięk fast D lub flap T. Ten dźwięk w amerykańskim angielskim powstaje, gdy albo D, albo T jest między dwoma samogłoskami. Jak wyprodukować ten dźwięk, czyli to szybkie D? Jest to dźwięk, który mamy w języku polskim, jednak działa on trochę inaczej. Jest to dźwięk R. Różnica jest jedynie taka, że aby wykonać ten dźwięk, nie musimy uderzać o podniebienie językiem wielokrotnie, a wystarczy tylko raz. R. Metal.
Metal. Para numer trzy. Scene, afera, e, na przykład w restauracji ktoś zrobił komuś scenę. I scene, trzecia forma czasownika see. She caused a scene at a restaurant. I've never seen anything that beautiful. Mamy tutaj dźwięk długie i. Scene. I jeśli podoba Ci się ten filmik, zasubskrybuj ten kanał, zostaw lajka i jedziemy dalej. I teraz trzecia para, która jest tak naprawdę trójkątem. Mamy trzy słowa, które zapisuje się inaczej, a wymawia się dokładnie tak samo. Sew, spójnik, sew, szyć i sow, siać. I was bored, so I went home. She sews her own dresses. Every year we sow corn. Myślę, że najbardziej zaskakujące z tej trójki będzie słowo sew, czyli szyć.
She became a very accomplished zither player and then started teaching zither lessons and used the money from those lessons to purchase the very first sewing machine that her little town in Germany had ever seen. She refashioned the machine so that she could work primarily with her left hand, and then suddenly she could sew despite her disability.
Para numer cztery. Knew, czyli wersja przeszła słowa know i new, nowy. I knew it all along. She lives in a new apartment. I pamiętaj, że to słowo w amerykańskim angielskim to właśnie new, nie new. Jest to charakterystyczne dla amerykańskiej wymowy, bo w brytyjskiej wymowie faktycznie wypowiada się to jako new. W słowie new występuje dość częste połączenie K i N na początku, które jest nieme. Nie czytamy K i mamy new.
And I think it's important for me to say that because I've evolved so much and I have experienced life with new people. I've had to go through transitions with friends and lose people in my life and gain new people. And I've had a whole new life for ever.
I kolejna para z niemymi dźwiękami. Wring, czyli wyciskać coś, na przykład szmatę lub wycisnąć coś z kogoś, jakoś, jakąś informację na przykład. I ring, czyli pierścionek. I finally managed to wring an apology from her. He gave her a diamond ring. I podobne słowa z początkiem W R, czyli wrist, nadgarstek i write, pisać.
You can pull your knees up to your chest and just tumble. Or if you take a, a wet cloth and uh, you get it dripping wet, and everybody on earth knows what'll happen when you wring it out. All the water will fall inevitably.
If you do that in weightlessness, the water stays there, and it actually, because of the surface tension, starts crawling up your arms.
Kolejna para aloud, czyli na głos, i allowed, pozwolić. Reading aloud is a fantastic method to improve your pronunciation in English. She was not allowed to enter the building. Tu chyba nie ma nic szokującego, ale myślę, że dość przydatne, gdybyście się zastanawiali, czy faktycznie ta wymowa jest taka sama. Także jest. I kolejny trójkąt air, czyli powietrze, err, popełniać błąd i heir, czyli spadkobierca. I need some fresh air. She's the sole heir to her family's fortune. To err is human.
Then maybe set up a second binder, but just err on the side of keeping the best, letting go of the rest. All right.
I don't know the value of being a Baratheon heir at this point, considering the bigger struggle over the throne is going to come down to other characters.
Te dwa słowa również wypowiadamy dokładnie tak samo. Wear, nosić, o rzeczach, o ubraniach i where, czyli gdzie. I like to wear blue jeans. Where is she?
No, because um, I only direct myself in music videos where I know exactly what shots I want to get. For a music video, I literally shot list every single shot.
Happens. We shoot a television show almost every single day. So we have to have a lot of choices. I wear a lot of black blazers, so there's my collection of that.
I have these too.
And that, oh, aren't those fun?
Yeah, I do.
The Gucci sweats.
Mm-hmm. Have the same pair.
And then
Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek i czegoś cennego się nauczyłeś, to oczywiście zasubskrybuj ten kanał, zostaw lajka i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć!